Arni Piotr Zelt, postać z serialu trzynasty Posterunek oraz jego kontynuacji trzynasty Posterunek dwa. Arni jest starszym posterunkowym, jest kawalerem, ma brązowe oczy oraz ciemne włosy krótkie, równo przycięte. Zakochany w Kasi, jest nieśmiałą osobą. Arni to wielki fan Arnolda Schwarzeneggera, który charakteryzuje się wielką siłą i odwagą, lecz nie grzeszy inteligencją, dlatego to chyba jedna z ulubionych postaci tego serialu dla wielu widzów. W serialu są liczne nawiązania do Arnolda Schwarzeneggera. Lubi oglądać horrory, grać na komputerze, strzelać i zabijać. W głębi duszy ma jednak złote serce. Mieszka z matką, która robi mu kanapki do pracy.